Dobra, spójrzcie. Dobra, on najpierw sobie złapał jedną płaszczyznę, a teraz się wychyla. No dobra, no to co w takim razie? Zasuwamy, lecimy Zbyszek i odpowiadamy na pytania. Po pierwsze,
Żeby, żeby to trafiało do, do każdego klienta, a jest, jest i sekcja komentarzy, jest właśnie mail podany, tylko po to, żeby jakby ta interakcja, przecież my nie gryziemy, można z nami pogadać, zapytać. Udzielimy każdej informacji, każdej dosłownie.
no możecie sobie ustawić tak, żeby on Wam zawsze startował z pozycji najbardziej wychylonej.
Tak, tak, można sobie ustawić, jeśli ktoś na przykład jest niepewny, żeby, żeby w nocy stał sobie w pozycji.
Dlaczego traker, a nie instalacja na gruncie? To znaczy tak, pierwsza sprawa jest taka, spójrzcie sobie, e, ktoś się mnie pytał, ja napisałem tak e, szybciutko. Cześć, czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem i propagowaniem off-gridu, promowaniem i propagowaniem wszystkich tych rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków i pozwolą również żyć bez płacenia rachunków. Podskoczę, nie wiem, czy tam będzie widać, ale wierzcie mi na słowo, jakby to są panele. Zbyszkowi również, tak?
Cześć.
Tak, Zbyszek, cześć Zbyszek, witam Cię gorąco i serdecznie.
Cześć.
Mnóstwo pytań, burza, pokazaliśmy, zrobiliśmy pierwszą prezentację trackera, który jeszcze wtedy nie miał założonych na sobie paneli. I ja myślę, że pewnie jakbyśmy teraz odpalili go po to, żeby go położyć, to byłoby całkiem ok, spoko, co?
Możemy z ręki to zrobić.
Dobra, to robimy tak, że go po prostu uruchamiamy go w taki sposób, żeby on sobie znalazł w tej chwili źródło tej energii, czyli znalazł słońce. Tutaj dla zainteresowanych mamy przygotowaną e, burzę. To jest tak zwana sztuczna wichura i ta wichura, e, ile razy ją użyłeś do tej pory?
E, do... do te...
<laughs> Nie, słuchajcie, ona została specjalnie zakupiona po to, żeby niedowiarkom pokazać albo żeby te przetestować w warunkach takich, powiedzmy, domowych możliwość wywołania wichury.
Nie. Tak.
Tak?
Tak. I zachowania przede wszystkim trackera.
Okej, czyli co się z nim dzieje, jak i tak dalej. Dobra, spójrzcie. Dobra, on najpierw sobie złapał jedną płaszczyznę, a teraz się wychyla. No dobra, no to co w takim razie? Zasuwamy, lecimy Zbyszek i odpowiadamy na pytania. Po pierwsze, dlaczego nie podaliśmy cenę? Pierwsze.
Bo cena to kwestia indywidualna, zależy od y, jakby formy, y, jaka interesuje klienta tego trackera. Są trzy różne rozwiązania. Odpowiedzi. Myślę, że najlepiej, jeśli każdy z klientów otrzym-, otrzyma tą odpowiedź indywidualnie.
Dobra, ale umówmy się tak, że jeżeli ktoś z Was chciałby sobie taki tracker założyć i ma na to przykładowo, nie wiem, tysiąc złotych, dwa tysiące złotych, trzy tysiące złotych, To trochę za mało, to, to nie piszcie.
Za mało.
To nie, to nie.
Zdecydowanie za mało.
Ale na AliExpressie są takie.
O!
Tak. I gorąco polecamy wtedy, bo my nie jesteśmy sami na świecie.
Tak. Tak jest. I wtedy na pewno w tym z Ali macie gwarancję, że on wytrzyma.
No nie?
Mm, wszystko wytrzyma.
Wytrzy- on wszystko wytrzyma. On wszystko wytrzyma i tak dalej.
Na sto procent.
Znaczy, ja nie wiem, no nie, bo teraz ktoś powie, że ty mówisz serio. Ja nie wiem, co on wytrzyma. Trudno mi powiedzieć. Ja myślę, że to, to nie nam już jak gdyby mówić i oceniać, tak? Natomiast do czego zmierzam?
Dokładnie.
Chodzi o to tak, że razem wspólnie stwierdziliśmy, że ten tracker jest w mega super, naprawdę bardzo fajnej cenie i to jest tak, że ja się śmieję, ale myślę, że spokojnie można powiedzieć tak, że każdy, kto ma na nazwisko Kowalski, Jankowski, e, nie wiem, jakiekolwiek inne sobie nie wymyślicie, naprawdę jest e, przestrzeń i miejsce do tego, żeby z tego skorzystać, bo zależało nam, i to było długo negocjowane, odnośnie tego, żeby zasadniczo był to produkt praktycznie można powiedzieć, że dla każdego.
Mhm. Tak jest. No to było założenie takie, żeby, żeby to trafiało do, do każdego klienta, a jest, jest i sekcja komentarzy, jest właśnie mail podany, tylko po to, żeby jakby ta interakcja, przecież my nie gryziemy, można z nami pogadać, zapytać. Udzielimy każdej informacji, każdej, dosłownie każdej. Prawda?
Tak, oczywiście, oczywiście z uszanowaniem konstruktorów i osób, które nie życzą sobie, no żeby ich, jak to się nazywa? To jest, to jest coś, co jest taką, to ma to specjalne określenie. Nie chcę teraz wymyślać, ale wiecie o co chodzi. To jest wartość intelektualna jak gdyby, tak? Jest coś takiego, która jak gdyby, jeżeli ktoś nie ma ochoty, no to wiadomo, że też należy to uszanować i ktoś nie do końca może mieć ochotę, żeby tam się czymś dzielić, jak gdyby swoimi doświadczeniami.
Tak.
I okej, szanujemy. Szanujemy i pozdrawiamy osoby, które nie stoją tutaj obok, nie stoją obok mnie, ani obok Zbyszka, ale którą stoją za tym projektem, bo przecież też nie wszyscy zawsze koniecznie chcą się tutaj jak gdyby tutaj po- pokazywać.
Dokładnie.
Teraz tak, my w ich imieniu i w naszym razem gdzieś tam pokazujemy ten produkt i uważamy, że yy, właśnie, dlaczego, yy, dlaczego tracker dobry projekt? Dlaczego? No dlaczego przykładowo ty osobiście yy, mógłbyś powiedzieć widzom, że mają z tego skorzystać, a nie z jakiegoś innego?
Dlaczego dobry projekt? Tak. Dlatego, że spędziliśmy przy nim trochę czasu. Powstawał jakby za pomocą też no, jakichś prób, tak, naszych. Powstał jeden egzemplarz, który jest egzemplarzem no, takim typowo prototypowym, który od trzech miesięcy pracuje na totalnie nieoryginalnych listwach, założony, poskładany, no byle jak, byleby po prostu konstrukcja stała.
Niepokazywanym.
Stoi do dnia dzisiejszego, pracuje, robi genialne wyniki. Dlatego dobry projekt, bo my jesteśmy tego pewni. I wam może się wydawać, że tutaj coś nie domaga, coś jest nie tak, ale my wiemy, jakie są ścianki, ale bo jakby y, spędziliśmy przy tym czas, wiemy, jakie są użyte siłowniki i wiemy, co ten tracker potrafi wytrzymać.
Okej, dobra. Eee, mnie to przekonuje z tego względu, że to ja przekonuję Was odnośnie tego, że warto. Dlaczego traker, a nie instalacja na gruncie? To znaczy tak, pierwsza sprawa jest taka, spójrzcie sobie, e, ktoś się mnie pytał, ja napisałem tak e, szybciutko, że jeżeli poświęci na to szesnaście metrów kwadratowych, to w zupełności to jemu wystarczy.
No.
No warunek jest taki, żebyście nie stawiali tego pod drzewem, tak, tylko w miarę możliwości, tak żeby był dostęp do tego, tego światła słonecznego.
No tak, jak zacienimy go, to jego produkcja też spadnie, no ale to każdych paneli. No trzeba, trzeba być świadomym, że trzeba mieć odrobinę otwartej przestrzeni, żeby on mógł sobie swobodnie pracować przez ten cały zakres, tak, dnia, jaki ma.
Aha. Okej, teraz tak. Dlaczego nie na gruncie? Ty twoimi słowami, jak gdyby co ciebie przekonuje do tego właśnie, żeby tak, a nie inaczej.
Yy, no krótko, ja powiem krótko. Na gruncie yy, musiałbym się obłożyć w koło panelami, żeby to miało sens. Yy, bo ta instalacja sześć kilowatopików, yy, Boże, przepraszam, trzy kilowatopiki, yy, ona jest instalacją podążającą za słońcem. Instalacja na gruncie musiałyby być trzy kilowatopiki skierowane do wschodu, trzy do północy i trzy do zachodu. Więc mamy, robi nam się dziewięć kilowatopików.
No tak, ale, ale zapomniałeś jeszcze o trzech kilowatach na południowy wschód i na południowy zachód.
A właśnie, właśnie.
I zapomniałeś jeszcze, że dodatkowo powinno być po trzy kilowaty w trzydzieści stopni usytuowane, trzy kilowaty w każdą stronę po czterdzieści pięć stopni i trzy kilowaty najlepiej sześćdziesiąt siedem jak w lesie.
Dokładnie. Tak jest. To ja byłem delikatny. Ja byłem delikatny, mi się raptem uzbierało dziewięć przy tej samej produkcji.
A! Aha, dobra, a ja już prawie do pięćdziesięciu doleciałem.
No, no, też tak można by było.
To znaczy tak, e, myślę, że nawet całkiem mi to fajnie wyszło.
Nie, no dobrze policzyłeś, bo uwzględniając te wszystkie jego ruchy, to tak wychodzi.
Tak?
No.
Tak. Teraz tak. Jest coś, czego pew-, czego, co mało, mało kto może brać pod uwagę. Ja osobiście z racji użytkownika instalacji w stu procentach off-gridowej i, i wielu lat doświadczeń mogę Wam powiedzieć jedno, że e, latem, jesienią, wiosną jeszcze jako tako, słuchajcie, no coś tam, ta instalacja, ona zawsze coś wyprodukuje, tak? Jakoś się obronicie i, i nie bałbym się tutaj, idźcie, zakładajcie, montujcie, najważniejsze, żeby iść do przodu. Róbcie, nawet róbcie błędy, ale róbcie, działajcie. To jest jedna rzecz. Druga, jest okres trzech czterech miesięcy w roku, w razie czego tutaj też Zbyszek jakby co, to może mnie tutaj poprawiać, musztrować mnie. Słuchajcie, jest, są trzy miesiące w roku, gdzie każda godzina słoneczna po prostu jest na wagę złota.
Tak.
Co się za tym kryje? To jest tak, że jeżeli macie ustawioną, e, normalnie pewnie standardowo, jak większość z Was, na południe ustawioną instalację i nagle okazuje się, że jesteście w zimie, to pokażę, powiem Wam teraz coś, co po prostu aż łzy w oczy się cisną, bo jest ładne przykładowo słońce, a to się zdarza niejednokrotnie, tylko od godziny dziewiątej do dziesiątej przykładowo, a później zachodzi to chmurami i nagle później od godziny piętnastej do godziny szesnastej. I okazuje się, że ta instalacja Po prostu nie generuje prądu, to znaczy bardzo mało. Natomiast w momencie, kiedy jest to założone na trackerze, no to w tym momencie no wyłapujemy maksa. Po prostu wyciągamy choćby nawet tylko te dwie godziny z dużą produkcją.
Są jeszcze e, jakby inne aspekty, o których wiedzą właściciele trackerów, chociażby śnieg. Na takiej konstrukcji śnieg nie zalega, bo za pomocą tego programatora możemy go ustawić, aby on na koniec dnia ustawiał się maksymalnie pionowo, by ten śnieg zrzucić, bądź każdorazowo na starcie. Tego śniegu nie ma. Czyli ten okres poranny, kiedy często gęsto zimą zdarza się, że od rana w ciągu tam dwóch, trzech, czterech godzin pojawi się słoneczko, potem go już nie ma, też nam ucieka na zwykłych panelach, bo panele są zasypane śniegiem. Więc tutaj nie ma racji bytu.
To ale ty masz gadane.
Nie, ja się...
<laughs> Słuchaj, ty jesteś urodzonym handlowcem.
No...
Słuchaj, normalnie, wiesz, ja to myślałem, że to ja tutaj, bo e, ja mam znajomych, czasami e, się śmieję, pozdrawiam e, Michała kapitana przyczepy, on mówi, ty, ty, ty tak zaczynasz gadać, to ja już się boję, że coś chcesz mi sprzedać, ale wychodzi na to, że to, to lepszy ode mnie jesteś, bo ja chciałem, ja mało co jeszcze bym go chwilę posłuchał, sam bym od niego go kupił.
Nie, no to ja się cieszę. Ja się cieszę.
Ale wiesz co, tak jest, jak ktoś jest przekonany odnośnie produktu.
Tak, tak, zgadza się. No to wszystko idzie za tym. Gdyby, gdybyśmy oboje nie byli przekonani tego produktu, myślę, że nie stalibyśmy tutaj.
A masz rację, a tu się z tobą zgodzę. No dobra, to w takim razie tak, yy, czy rzut okiem, dobra, robimy pauzę i za chwilę pokażemy może coś jeszcze.
Jasne.
O, a tutaj dla osób zainteresowanych to nie zasypujemy gruszek w popiele, czekają tutaj na to kolejne panele i będziemy z nimi również coś robili. W związku z tym już tak Wam pokazujemy tak w ramach takiej zajawki, żeby Was zachęcić do tego, żebyście też również śledzili nasze poczynania. Proszę bardzo, tutaj macie total świeże wyniki dane z dzisiejszego dnia, biorąc pod uwagę, że magazyn jest natłuczony, nabity na full. W związku z tym, no co, moc sto dziewięć, bo już więcej nic nie chcę przyjąć. Total przyjął, e, czyli trzynaście przecinek osiem kilowatogodziny. E, później mamy co, total osiem przecinek dziewięć. Napięcie w tej chwili, no, przymknął produkcję z tego względu, że trzeba by było uruchomić mu jakieś tam pobory, żeby można było coś tutaj więcej od niego oczekiwać w kwestii produkcji. Kurka blada, wiecie co, nie ma miejsca, nie ma jak za bardzo wjechać, no ale dobra, jakby co, no to uwierzycie mi na słowo, że tutaj w tych trzech takich zestawach, składach mamy łącznie razem, nie bardzo mamy miejsce, żeby tutaj się dostać, ale łącznie razem mamy tutaj piętnaście kilowatogodzin magazyn energii. Rzut okiem na takie zielone tutaj wyświetlacze, pięknie to widać z tego względu, że pokazuje nam, że jest na full nabity.
Właśnie, Zbyszek. Burza, jest potrzebna burza, bo my, spójrzcie w ogóle, tutaj wieją, wieje, wieją, wieją wiatry, wieje wiatr, a my byśmy chcieli ją nagle zrobić, tak w sposób gwałtowny ją wywołać i żeby już od razu szło. Bo my nie chcemy czekać, my nie chcemy czekać na burzę, my chcemy naszym widzom pokazać, co się dzieje w momencie, kiedy zaczyna wiać, tak? Dobra. Jeśli zaczyna wiać, to w tym momencie e, tracker się zaczyna składać. I teraz w sumie tak naprawdę to dzisiaj też mamy taki dzień, że e, zapowiadają burzę i ze wszystkich chyba województw tylko jedno województwo nie będzie objęte huraganem.
Mhm.
W związku z tym my się burzy nie boimy. Teraz tak, w przypadku trackera to jest tak, że on łapie najpierw jedną pozycję, czyli ustawia się w poziom, później się składa w dół i później wraca z powrotem, czyli łapie e, graniczne,
Tak jest. Tak, dokładnie.
łapie graniczne punkty po to, żeby się później wyrównać.
Dokładnie, zapisane, bo te punkty można zapisywać indywidualnie, to jest forma po prostu ustawień, które się wprowadza w, w tym sterowniku.
Ok, teraz przy okazji też w momencie, kiedy widzimy jak gdyby jego pełen zakres pracy, to to jest też tak, że co warto powiedzieć widzom, to rano możecie sobie ustawić tak, żeby on Wam zawsze startował z pozycji najbardziej wychylonej,
Tak, tak, można sobie ustawić, jeśli ktoś na przykład jest niepewny, żeby, żeby w nocy stał sobie w pozycji bezpiecznej do wiatru, bo, czyli w poziomie.
czyli w poziomie.
I on każdorazowo, kiedy e, czujnik e, światła przestanie dawać jakikolwiek sygnał do sterownika, ustawi go w pozycję bezpieczną i w tej pozycji bezpiecznej będzie stał po prostu do rana, do momentu, dopóki nie wykryje sobie pierwszych promieni słonecznych.
Ok, czyli po prostu będzie czekał na sprzyjające warunki do tego, żeby móc zacząć pracować i działać na naszą korzyść, po to, żebyśmy nie musieli płacić rachunków za energię elektryczną, za prąd, żebyśmy mogli żyć za darmo, za friko totalnie.
Tak.
Da się?
No, widać.
<laughs> Okej, dobra, ale oczywiście też trzymamy za wszystkich ongridowców kciuki, pomimo tego, że ceny energii wariują, a prąd o godzinie dziesiątej, jedenastej, dwunastej osiąga ceny minusowe, to, no to my już za to nic nie możemy.
No nie.
Nie, no to już nie możemy.
Jedyne co możemy, to mieć bardzo dobre rozwiązanie.
A, właśnie, przepraszam, możemy, tak, zgadza się, z tego względu, że możemy mieć na to lekarstwo, bo jak się okazuje, wszystkie instalacje ustawione na południe, co było do przewidzenia. Zapraszam i zachęcam wszystkie osoby, żeby obejrzały sobie film, materiały. Ja to dokładnie chyba pamiętam, że opisywałem albo rok, albo dwa lata temu, to było na targach w Gliwicach, gdzie miałem wystąpienie razem z Piotrem Ekoniezależnym. Piotr, pozdrawiam Cię. I ja mówiłem o tym właśnie, dokładnie o tym, że Jeśli czegoś jest nadprodukcja, przestaje to mieć jakąkolwiek wartość i zaczyna być to problemem, tak? Czyli jeżeli nie ma konsumpcji, jeżeli nie ma możliwości, żeby to odbierać i tak dalej, i tak dalej, a jest to wpychane, wciskane w sieć, no to w tym momencie później choćby nawet jest to pretekst do tego, żeby e, odpiąć, wyłączyć, odciążyć. Słuchajcie, tak czy inaczej widzicie, że e, ja już to mówiłem, chociaż nie wiem, czy mówiłem, ale tak czy inaczej, e, spójrzcie, w momencie, kiedy macie ins-, y, fotowoltaikę postawioną na gruncie i ona jest postawiona, tak jak u mnie w lesie jest tam, ja mam sześćdziesiąt siedem, czyli mam takie, nie chcę mówić, że w pionie, tak, no ale w każdym bądź razie tak czy inaczej, one są maksymalnie, można powiedzieć, że wychylone po to, żeby odbierały prąd w zimie. I wierzcie mi, że dużo bezpieczniejsze byłoby, gdyby właśnie te panele sobie w taki sposób stały, choćby nawet na jakimkolwiek już wietrze.
No.
Tak? Takim, który jest gdzieś większy.
No. No tak, tak.
Proszę bardzo. Także dla osób, które chciałyby się dowiedzieć, yy, albo nie były pewne, zastanawiały się, bo to było w komentarzach też. A co będzie, a co będzie, jak będzie wiało?
Tak, tak.
A co będzie, jak będzie wiało? No będziecie to zbierać z... po polach.
To to będzie, właśnie to.
Dobra, okej. Co było jeszcze w komentarzach takiego?
Eee, znaczy ogólnie myślę, że e, też jesteś tego zdania, że zapraszamy wszystkich do sekcji właśnie komentarzy. Eee, jeśli ktoś ma jakąś konstrukcję e, trackera, mm, no i uważa, że jest lepsza niż nasza, to oczywiście zapraszamy go. My z chęcią jakby mm, poprawimy tę konstrukcję. Pokażcie nam zdjęciem, czymkolwiek. Myślę, że oboje z miłą chęcią poczytamy i popatrzymy sobie, bo jakby jesteśmy też otwarci na zmiany e,
Tak, znaczy to nie jest teraz, to znaczy inaczej, to jest też tak, że to, nie, to co stoi mi też za naszymi plecami, to też jest wynik dokładnie i doświadczeń, tak?
jakiejś pracy i, i prób, i, i sprawdzania.
To jest to. E... Tomek Żyłka, osoba, która można powiedzieć, że nie, nie wiem, czy zęby zjadła, aczkolwiek zrobił dwa ogromne, wielkie, bardzo duże trakery. I, no i to stoi, a też mu mówili, o Jezu, wiatr porwie, oje, poleci, to tam będziesz to zbierał po, po polach. Okazuje się, że stoi. Stoi i nie jest składane w pozycję poziomą w momencie nawet, kiedy są wiatry, wichury.
Mhm.
Biorąc pod uwagę, że u niego to stoi już od wielu lat, wielu to znaczy, nie wiem, tam pięciu, sześciu, siedmiu, nie wiem, teraz nie chcę skłamać, bo nie wiem od ilu, ale od wielu lat u niego to stoi. No i do tej pory nic się nie wydarzyło, w związku z tym e, myślę, że na każdy tracker e, jest opcja i szansa na to, żeby one również mogły sobie stać.
Mhm.
Oczywiście teraz Jeżeli ktokolwiek z Was widział kiedyś wiatr, huragan, wichurę i tak dalej, widział połamane drzewa, no to wiadomo, że ta wyobraźnia może szaleć. Poza tym, mało z tym, samo, samochody potrafi porwać i, i przestawić.
Oczywiście, ale zgadza się. E, tak, tak,
Jeżeli mówimy o totalnych, ekstremalnych sytuacjach i tak dalej, no to sorry winę, to ja no nie wiem, no to w takim razie to równie dobrze można by było rzucić kluczyki od samochodu, przestać jeździć.
tak. No tak, przyjmijmy, przyjmijmy też pod uwagę jeden temat. Konstruktor budynku zakłada, że dany budynek ma mieć taką i taką więźbę, w taki taki sposób spięty i tak dalej. Przychodzi huragan, zabiera dach. No jakby są pewne siły, na które no, nie ma mocnych, tak? I, i, i też trzeba brać pod to no, no, jakąś poprawkę.
Mhm.
To wiatr wytrzyma, ale jeśli przyjdzie huragan taki, który zniszczy dom, zniszczy też to i zniszczy samochód i zniszczy wiele, wie, wie, wiele innych rzeczy, które tak na dobrą sprawę wydają nam się nie do zniszczenia.
Tak, i dlatego z tego powodu jesteśmy gorącymi orędownikami, ja nie wiem czy ty, ale ja na pewno, ziemianek. I to nie jest żart, to nie jest wcale śmieszne.
Tak. Nie trzeba mieć klimatyzacji w niej.
Tak, i teraz tak. Ja mówię to teraz całkiem poważnie i serio, ale bardziej mówię to z tego powodu, że chciałbym być gorącym orędownikiem i propagatorem tego typu rozwiązań. Dlaczego? Jak oglądacie takie, wiecie, filmy amerykańskie, to cała chata odfrunęła, a piwnica, wszyscy w tej piwnicy podnoszą klapę i wychodzą.
Tak.
Oczywiście nam do ich tornad jeszcze jest dosyć daleko, aczkolwiek i tak, i tego się trzymajmy.
I oby tak było.
Natomiast zasygnalizowałem Wam to, że dla mnie, z mojego punktu widzenia, jest to również propagowanie między innymi bezpieczeństwa, bo nie tylko chodzi o kwestię bezpieczeństwa energetycznego, które pozwoli Wam no, między innymi żyć bez płacenia rachunków, tudzież jak gdyby produkować samemu ten prąd, ale dodatkowo jeszcze ogromnym i wielkim plusem takiego rozwiązania, choćby nawet tej ziemianki, jest tak, że nawet gdyby miała przyjść ogromna, wielka, straszna wichura i tak dalej, to bierzecie żonę, dziewczynę, dziecko, babcię, dziadka, idziecie sobie do tej ziemianki i w ziemiance są ogórki zawsze, jakieś coś do jedzenia, pewnie jakaś woda jest trzymana, cukier i tak dalej, czyli nawet jakbyście tam siedzieli godzinę, dwie, trzy, pięć godzin, to miło sobie spędzicie bezpiecznie czas.
Tak. Tak. Tak.
I oczywiście mówimy tutaj to w ramach takich ekstremalnych, powiedzmy, wydarzeń, które mogą się zdarzyć. Natomiast tak czy inaczej macie świetne miejsce, w którym możecie przechowywać różnego rodzaju przetwory i tak dalej. Oczywiście ta ziemianka e, może być na zewnątrz, no nie bez kozery mówi się ziemianka, ona jest pod ziemią, trzyma stałą temperaturę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast również taką funkcję mo- może spełnić w domu piwnica. Jeżeli mówimy o tym, żeby ona miała tą stałą temperaturę, to trzeba ją w zupełnie inny sposób izolować, aczkolwiek myślę, że to już na inny odcinek, tak?
Tak.
Wystarczy? Czy coś jeszcze widzom przekazujemy?
Myślę, że powinniśmy jeszcze o jednej istotnej kwestii powiedzieć, czyli o wielkości tego trackera.
Dobrze.
My, załóżmy, i trzeba o tym powiedzieć wprost, tu są panele o maksymalnej wielkości tego trackera.
Nie każdy musi stosować tak duże panele. Jeśli, jeśli...
Można by było, można by było, to jest tak, bo można by było ciut więcej, bo on maksymalnie jest w stanie przyjąć tam powiedzmy do trzy kilowatów. Tak założyliśmy, bo stwierdziliśmy, że czegoś trzeba się trzymać, tak?
Tak, tak, tak. I tu jest to absolutne, że tak powiem, maksimum, które, które jest tylko po to, żeby pokazać go pod maksymalnym obciążeniem, ale można zrobić go mniejszego.
Tu jest troszkę mniej niż trzy kilowatów, żeby też nikt nas tak nie trzymał do końca za słowo, tak?
No, no, no tak, ciutkę mniej, ale zakładamy, że jakby jest przestrzeń jeszcze do założenia ciut większych paneli, no bo jest, ale no jakby mówimy o tym, że tak na dobrą sprawę dla, dla tych ludzi, którzy jakby boją się tej powierzchni, można zrobić mniejszą.
Bo... Aha.
Nic nie stoi na przeszkodzie, by panele były mniejsze.
A właśnie, a może to też jest wyjście jakieś, że ktoś przykładowo sobie zakłada i mówi tak, ja to tam szwagier mi nagadał, że to się nie będzie trzymało.
E,
No to bierze sobie konstrukcję, zakłada wszystko i zakłada jeden panel.
tak.
No i przesadziłem teraz, no dobra, no dwa, trzy, dwa, trzy panele sobie założy tam, czy tam, no nie wiem, może się rozwijać, tak?
No,
Może założyć dwa, a później mogą być cztery, tylko jedynie co chodzi o to, żeby po prostu wziąć pod uwagę, że to też wszystko między innymi działa w taki sposób, żeby nie obciążać jednej strony, tylko wszystko musi być symetrycznie rozstawione.
tak. Tak jest. Tak. Tak, dokładnie, dokładnie. Wszystko działa na zasadzie e, równych, równo rozłożonych wag.
Ciężarów.
Tak, tak.
Dobrze, okej, super. Zbyszek, żegnaj się z widzami, z widzami.
To ja jeszcze raz wszystkich pozdrawiam. E, dziękuję za komentarze, zwłaszcza te e, negatywne, bo one nas tam motywują jeszcze bardziej do tego, żeby pokazać, że to jest super produkt.
Dobra, okej, super. Ja również się pod tym podpisuję. Ja zawsze piszę, albo nawet jeżeli nie zawsze, to zawsze staram się napisać, chociaż z tym staraniem to nie, to trzeba mówić, że się pisze. To ja piszę i mam, pod, mam na uwadze to, żeby dziękować Wam. Jeżeli ktoś tam pisze różne tam swoje scenariusze, to ja dziękuję, dziękuję też również za troskę Waszą, za to, że aktywnie nas wspieracie, no i że Wam się chce pisać, no bo to tak naprawdę fajnie i miło.
Chyba wypada dziękować, bo dzięki im jakby jest kanał i w ogóle wszystko, co się dzieje.
Tak. Tak. No w ogóle jak gdyby my weszliśmy w interakcję.
Więc my jesteśmy i, i w ogóle, także...
Gdyby nie to właśnie, gdyby nie wy, to pewnie najprawdopodobniej mogłoby się okazać, że my też również byśmy się nie spotkali.
Więc mimo wszystko i tak dziękujemy, po prostu, bo jest za co.
<laughs> Trzymajcie się, do miłego.
Cześć.
Widzimy się na kolejnych odsłonach. Cześć, hej.
Hej.